Z miłości, bo jak to bywa w małżeńskim stanie, miłość przeminie, a baba zostanie. I jakbyś był silny jak wszelkie pierony, uwierzysz w piekło, jeśliś ożeniony. Baba za wszystkie grzechy pokaranie, zgrzytanie zębów, płacz i narzekanie. Pieniędzy nie ma, plecy zwałkowane, od tego stanu zachowaj nas, Panie. Ksiądz Mateusz temu jest winien, bo nam ślubów dawać nie powinien.
Dobra, nie ma problemu. No, a wracając do rodziny. Nie, powiem ci, że nawet nie jest najgorzej. Mam mało godzin w szkole, znaczy mało, nie mam etatu, mam 14. Ale z tego powiem ci się naprawdę akurat cieszę. Bo nie siedzę w szkole, tylko też czasu na